dwudziesty szósty październik dwa tysiące dziewiętnasty rok. Kierujemy się do wapiennika Brodowicza, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Zapraszam do obejrzenia. Oto i sam wapiennik. Jesteśmy w środku wapiennika. Tu gdzieś była tablica, jak dobrze pamiętam. Spróbuję Państwu ją pokazać. No, to już to by było na tyle z wyprawy na wapiennik i udało mi się znaleźć tą tablicę. O, oto i ona. Dziękuję za obejrzenie mojej wyprawy. Pozdrawiam, Mateusz Jodła. Cześć.